Czy żeby rozwinąć swoje konto w social media, musimy naprawdę kreować się na ekspertów? Hej, tu Jess, a to czwarty z 14 odcinków, gdzie pokazuję, ile tak naprawdę nerwów i wysiłku kosztuje zbudowanie dochodowej marki osobistej. Rok temu natknęłam się na książkę Russella Brunsona, marketingowca, przedsiębiorcy, który pięknie opisał kilka tożsamości, które możesz przyjąć, kiedy budujesz swoją markę online. Pierwsza tożsamość to lider. To ktoś, kto prowadzi swoją widownię z punktu A do punktu B, zazwyczaj osiągnął już wymarzone przez nią rezultaty i pokazuje im teraz, jak to zrobić krok po kroku. Na przykład
I gained over 65,000 followers in less than a year, and these are the things that I wish I knew when I first started creating.
poszukiwacz przygód, czyli ktoś, kto jest ciekawski i jeszcze nie znalazł wszystkich odpowiedzi, ale dokumentuje cały proces i na bieżąco dzieli się wnioskami. Przykład?
What would you do if you moved to a city where you have no friends and no plan? It's day 7 in New York, and I have no idea what to do here.
I reporter, który robi research, wywiady, podcasty, zbiera informacje, relacjonuje to swoim odbiorcom i w ten sposób daje im wartość. Na przykład
W tym filmie bazuję na wypowiedziach dr Stacy Sims, światowej ekspertki od fizjologii kobiet.
nie ma jednego właściwego sposobu na prowadzenie social mediów. Nie musisz być od razu ekspertką, bo istnieje mnóstwo sposobów na to, żeby dawać wartość swoim odbiorcom. A jeśli ten odcinek był dla Ciebie przydatny, to nie zapomnij o follow i wróć tutaj jutro.